Czy wyobrażali sobie Państwo rozgrywki podwórkowe na profesjonalnym poziomie? Rozgrywki, w których gra się z pasji i miłości do piłki, a nie za pieniądze i nagrody. Playarena kropka p l, bo o tym zjawisku mowa, jest już dostępna w niemal całej Polsce. Grać może każdy, niezależnie od umiejętności, wieku i płci. Po prostu dla zabawy.
Playarena została stworzona przez czterech studentów z Wrocławia, którzy pewnego dnia po prostu pomyśleli, że nic, nie ma takiego narzędzia, które formalizuje po prostu amatorskie rozgrywki w Polsce. Z trzonem piłkarskim pierw było miasto Wrocław, gdzie ta liga powstała i z biegiem czasu chłopaki wpadli na pomysł, że można to rozszerzyć. Mogą posunąć się dalej i spróbować w innych miastach tak samo rozgrywki wypromować, żeby każdy, każdy miał po prostu prawo do udziału w tych rozgrywkach.
Ligi, puchary, jak to w ogóle wygląda pod względem rozgrywkowym?
U nas w Sosnowcu akurat liga odbywa się w formie no, ligowym, nie pucharu. Gramy od praktycznie przez cały rok, z tam z drobną przerwą w wakacje. Na koniec, na koniec sezonu rozdawane są nagrody dla najlepszych zawodników i trzy najlepsze, w tym roku było, w poprzednim roku było tak, że trzy najlepsze drużyny pojechały na półfinały Mistrzostw Polski.
Czego trzeba, ile ludzi, żeby stworzyć taką drużynę i wejść w te struktury Playareny?
Potrzeba po prostu, podstawowym elementem jest osoba, która po prostu poruszy swoich zawodników i, i stworzy właśnie tą drużynę na portalu playarena kropka p l. Żeby zebrać i wziąć udział, potrzeba, potrzeba jest sześciu zawodników.
A już sam mecz, jak wygląda? To się dogadujesz przed tym meczem, że gramy po pół godziny, po czterdzieści pięć minut?
To znaczy kapitanowie kontaktują się dwóch osobnych drużyn, kontaktują się, w którym miejscu grają, kiedy grają, o której, po ilu zawodników i w jakim wymiarze czasowym.
No właśnie, czy nie uważasz, że to jest troszeczkę taka odskocznia, że lepiej zorganizowane rozgrywki podwórkowe? Właśnie tak można nazwać chyba tą Playarenę.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie tak. Można sformalizować. Mecze są właśnie tak formalizowane. Mamy, każdy zawodnik ma wgląd do tabeli i do, do całego przebiegu, przebiegu ligi.
Jak dowiedziałeś się jakby o tej lidze, o tym stowarzyszeniu?
Poniekąd przypadkowo, no jakoś sobie zawsze z kolegami graliśmy e, w piłkę na, na Orlikach, no i któregoś, któregoś dnia e, któryś z nas powiedział, czy, że, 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 że istnieje taka, taka, e, taka odgórna liga e, i zaproponował nam udział. On to był już, już chłopak z przeszłością, jakby e, już od chyba początku istnienia tej ligi grał gdzieś tam w jej strukturach, e, no i chyba postanowił założyć swoją drużynę. E, no i tak to się zaczęło.
Z założenia to jest taka liga amatorska, ale chyba są tutaj osoby, którym w futbolu zawodowym nie wyszło, albo po prostu mieli potencjał w młodości, ale później coś się nie udało.
Podejrzewam, że lwią część stanowią, stanowią ludzie, którym gdzieś tam w piłce nie wyszło. Zresztą jak wiadomo, to z tych wszystkich szkółek to powiedzmy dziesięć procent tych dzieciaków się gdzieś wybija. Nie każdy ma tego świadomość i podporządkowuje całe życie piłce, a potem jest jak jest. Dlatego no tak, myślę, że, że większość nawet chłopaków u nas to są, to są osoby, które kiedyś, nawet nie tak dawno jeszcze grały, grały w piłkę w jakichś poważniejszych klubach, ale po przekroczeniu tego wieku juniora albo zabrakło determinacji, albo zabrakło umiejętności, ale taką ligę to są, to są ludzie, którzy no, są zdecydowanie ponad stan.
Czy nie uważasz tak, że jest na przykład z tą ligą, że to są lepsze rozgrywki podwórkowe, tak lepiej zorganizowane?
Na pewno poniekąd są to rozgrywki podwórkowe, ale ta cała organizacja nadaje im takiego um, hmm, czegoś, co jest, co jest pod, czego nie ma, czasami jest potrzebne, bo, bo wiadomo, jak na, na, na podwórku nie ma, nie ma do końca motywacji, a tutaj ten, te całe tabele, klasyfikacje, wszelkiego rodzaju e, gratyfikacje po, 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 po zakończeniu sezonu, czy też wyjazdy na Mistrzostwa Polski i tak dalej, e, dają jakby taką um, większą jakość tym rozgrywkom. I, no i myślę, że dlatego, dlatego tyle osób się tym chce pałać, bo, e, no bo to jest nie tylko granie dla, granie dla zabawy, ale też ma to jakieś inne, inne korzyści.
Mówiłeś nam wcześniej, że nagrodą za jakieś dobre wyniki w rozgrywkach regionalnych jest udział w Mistrzostwach Polski. Wasza drużyna była na takich mistrzostwach. Jak to wyglądało?
To znaczy tak, tak, za... ogólnie jestem kapitanem drużyny P K S Klimek Klimontów.
Mistrzami Sosnowca jesteśmy poprzedniego sezonu i w zamian, jakby to powiedzieć, za nagrodę pojechaliśmy na półfinały Mistrzostw Polski. Półfinały Mistrzostw Polski odbywały się w tym roku w Ostrowcu oraz w Ostródzie. Razem z, z chłopakami pojechaliśmy do Ostrowca, braliśmy udział w turnieju i z Ostrowca najlepsza czwórka po prostu pojechała na finały Mistrzostw Polski do Warszawy.
I jak tam wam poszło dokładnie?
To znaczy, w, jeśli chodzi o udział w rozgrywkach w Warszawie, troszkę słabiej, już to jest poziom bardzo podniesiony, wygórowany. Wielu zawodników ma bogatą przeszłość piłkarską w takich klubach jak Widzew Łódź, jak Polonia Warszawa. Ciężko nam po prostu było się tutaj w Warszawie właśnie odnaleźć.
No właśnie, jak tak zauważasz, to wielu zawodników y, ma jakąś przeszłość w jakichś klubach takich sportowych, bo już tutaj nam jeden kolega wspominał, że tak jest.
To znaczy tak jest, jeśli chodzi o piłkarzy, jeśli to mogę tak nazwać, zawodników z Sosnowca, wielu chłopaków ma przeszłość między innymi w takich klubach jak Górnik Zabrze, Gwarek, Gwarek Zabrze czy Ruch Chorzów i po prostu gdzie im sportowa kariera nie wyszła i biorą udział właśnie w rozgrywkach Play Areny.
A na przykład taka rzecz y, wiekowa, czy są jakieś y, rzeczy takie od najmłodszego do najstarszego, ile lat trzeba mieć, ile lat można mieć, żeby grać w Playarenie?
To znaczy nie mamy uregulowanych kwestii właśnie wiekowych. Play Arena jest dla wszystkich. Chcemy zarażać piłkarzy, młodych zawodników, takich starszych, aktywnym trybem życia. Chcemy po prostu wyciągnąć młodych, młode osoby zza komputerów, żeby wyszły na boisko i walczyły. Chcemy ich po prostu od sportu uzależnić.
To już nam powiedziałeś o sukcesach swojej drużyny, może nam w ogóle powiedz, jak ta drużyna, jak doszło do powstania tej drużyny?
Do powstania tej drużyny doszło w sposób bardzo łatwy i, i, i zrozumiały. Graliśmy zawsze z chłopakami od, od, od małego w piłkę w jednej ekipie. I tak dowiedzieliśmy się na Orliku po prostu, że coś takiego jak Play Arena istnieje. Zebrałem grupę fajnych chłopaków, którzy mają tam jakąś przeszłość piłkarską, znałem ich, tak samo ich umiejętności i wzię- zaczęliśmy brać udział w, w rozgrywkach Play Areny.
Często gracie tak tygodniowo?
To znaczy to jest minimum, minimum jeden dzień, jeden dzień w tygodniu chcemy się właśnie tak spotkać i nawet dla, dla samej rozgrywki, rozrywki i, i trybu spędzania wolnego czasu.
O Playarenie było też głośno, kiedy w Sosnowcu była Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, prawda?
To znaczy tak, w tym roku wzięliśmy po raz pierwszy raz udział w, rozgry- w, w finale Wielkiej Orkiestry.
I dosyć fajnie to wyglądało. Większość chłopaków u nas zaangażowało się z Playareny. Zrobiliśmy na dwa etapy. Pierw było tylu chętnych. Na pierw zrobiliśmy eliminację i później podczas wielkiego finału Wielkiej Orkiestry zrobiliśmy finał wielki.
Dobra, to powiedz mi takie może czarne strony tej Play Areny. Jak można w ogóle wypaść z takiej drużyny? Czy są jakieś kary w sensie, no bo nie wiem, jak tutaj już jesteśmy, nie ma na przykład kogoś takiego jak sędzia.
To znaczy nie, nie korzystamy z usług sędziów, a jeśli chodzi o przewinienia jakieś tam zostają nam zgłaszane przez zawodników, przez kapitanów, o na przykład agresji czy, czy o inny nie, nie fair play zachowań zawodników i zostają ukarani.
I to wszystko później dowiadujemy się poprzez stronę i Facebooka, prawda?
Dokładnie tak. Na, na Facebooku mamy utworzoną grupę, gdzie, gdzie po prostu zrzeszamy się ze wszystkimi zawodnikami, z kapitanami i poruszamy sprawy właśnie ligowe.
Playarena kropka p l ma też coraz więcej ambasadorów, ludzi ze świata sportu i mediów, którzy polecają tą formę rozgrywek. Playarena kropka p l coraz bardziej się rozwija, coraz większy oddźwięk ma w całej Polsce i ma tak zwanych ambasadorów, którzy promują tą, ten sposób spędzania wolnego czasu, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak. Playarena posiada tak, tak zwanych ambasadorów honorowych, którzy promują i wspierają całą inicjatywę Playareny. Między innymi jest to Tomasz Smokowski, który, który brał czynny udział podczas finałów Mistrzostw Polski w Warszawie, Daniel Łukasik czy, czy też Stefan Majewski, którzy, którzy byli też skautami podczas finałów Mistrzostw Polski w latach ubiegłych.
Co to dla was oznacza, że tak dużo ludzi związanych ze światem piłki nożnej zauważa amatorów też?
To właśnie to nas cieszy, że, że takie osoby właśnie jak czy, czy Stefan Majewski próbują znaleźć tak zwane piłkarskie diamenty podczas, też wśród amatorów, tak? E, możemy się tylko cieszyć, że, że jest zainteresowanie tą, tą formą rozgrywek amatorskich i liczyć po prostu na, na, na coraz większy rozgłos ty, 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 tych rozgrywek.
Macie jeszcze jakiś cel na kolejne lata?
To znaczy cel, jeśli chodzi o lokalne rozgrywki, u nas y, cały czas podnosimy swoje kwalifikacje, próbujemy bardziej udoskonalać rozgrywki, żeby zawodnicy też poczuli się tak jak zwani, jak zawodowi, jak zawo-, to dokładnie, jak zawodowi piłkarze, tak? Żeby po prostu też dostrzegali piękno futbolu nie tylko z pryzmatu grania, ale także, że ktoś ich, ktoś ich po prostu widzi i mają szansę gdzieś dalej zajść. Nie tak, że jak będą grali na, na podwórku i, i wrócą do domu i zapominają, tylko że o coś walczą. W każdej chwili mogą brać czynny udział do powołania na przykład do reprezentacji Polski.
Playarena może spełniać piłkarskie marzenia, a takie wartości jak honor, ambicja, walka do końca i szacunek są najważniejszymi w budowaniu wizerunku Playarena kropka p l.